Uraz. Chłodzić czy nie chłodzić? Oto jest pytanie.
Przełamujemy schemat dotyczący urazów.
Tak, w dzisiejszym odcinku porozmawiamy o tym, dlaczego lód czy jakiś spray nie jest dobrym rozwiązaniem zaraz po skręceniu kostki czy nadgarstka. Dlaczego się tak dzieje? Zostańcie z nami do końca.
Ale mnie skurcz w stopę złapał.
Dzień dobry. Witaj na kanale Akademii Świadomości Ciała. Ja nazywam się Marcin Jach i jestem z moimi przyjaciółmi.
A może Paweł pierwszy dzisiaj?
Ja? Tak? Zaskoczenia? Cześć, Paweł Malicki.
Cześć, Michał Sternak. Trochę zmieniliśmy kolejność, a co tam?
Tak, pewnie trzeba robić inaczej, bo wtedy inaczej wychodzi.
Tak.
Zdecydowanie. Dzisiaj powiemy o chłodzeniu miejsc, które zostały uszkodzone. Dzisiaj powiemy o chłodzeniu urazów. Jak to jest z naszej perspektywy? Dlatego, że dość często zdarza się, że zdarzamy się z takimi sytuacjami, kiedy pacjenci mówią, że chłodzili skręconą kostkę przez kilka godzin, bądź nawet stosowali zimno przez kilka dni. Uważamy i wiemy z doświadczenia, i też są na to podstawy fizjologii, że nie jest to do końca dobre. Można to zrobić. Zostańcie z nami i te wszystkie wątpliwości tutaj wyjaśnimy.
Tak, złamiemy dzisiaj pewne tabu.
I schematy.
Dlaczego nie?
Pójdziemy pod prąd.
Właśnie od, od tego się zaczęło w zasadzie dzisiaj, prawda?
O, rzeczywiście, tak.
Zwróciłeś na to uwagę?
Tak, dokładnie. Coś, coś się ciekawego wydarzyło.
Dokładnie.
Nie wiem, kiedy myśmy o tym temacie pomyśleli? Chyba kilka dni temu, nie? Bo taka była rozmowa na temat, na temat właśnie filmu, czy można byłoby się jeszcze tutaj z naszymi widzami podzielić.
Mhm.
I rzeczywiście to jest taki temat, który mam wrażenie z jednej strony jest istotny, z drugiej strony on jest bardzo mocno utrwalony w przekonaniach. Wszyscy wiedzą oczywiście, że tak jak skręciłeś kostkę, jak nabiłeś guza, jak się uderzyłeś, to trzeba przyłożyć, przyłożyć lód, prawda? Trzeba przyłożyć zimne. I oczywiście jest to logiczne, ale tylko w pierwszej sekundzie czy w pierwszych sekundach. To znaczy chodzi o to, żeby ten lód, to zimno przełamało ten ból, który się, który się pojawia i dla nas, dla naszego mózgu będzie po prostu łatwiejszym do zniesienia odczucie zimna niż y, y, uczucie bólu. Natomiast to, co się będzie działo później, tuż po urazie, y, jest bardzo istotne w perspektywie tego, jak ten uraz się będzie goił. I w tym momencie, kiedy zaczynasz stosować lód, zaczynasz stosować zimno, drugą, trzecią, piątą godzinę, potem może na drugi dzień, no to zaczynają się robić problemy.
Czyli w środowisku naturalnym, gdzie nie mamy dostępu do mm, lodu, nie mamy dostępu do mm, sprayów, które, które chłodzą, e, idziesz gdzieś w, w górach, prawda, czy, czy, czy jesteś na wycieczce, skręciłeś sobie kostkę i nie możesz tego schłodzić. I natura wyposażyła nas w takie mechanizmy, które mm, bez tego chłodzenia no, mm, przyspieszą procesy y, gojenia. Bo tak naprawdę opuchlizna i, i ból no, jest sygnałem do tego, że coś się wydarzyło, coś się zadziało, ale organizm pcha tam różnego rodzaju substancje i powoduje, że nasze ciało wchodzi w proces leczenia. A my, stosując zimno przez dłuższy czas, będziemy mu to zabierać.
Tak. Pamiętajmy o tym, że nasz organizm, jak każdy jeden organizm, ma zdolności i mechanizmy samoleczenia. Tutaj w kontekście urazów to szczególnie ma również miejsce, co warto podkreślić. I to, co jest najważniejsze, to żeby nie przeszkadzać, bo czasem, jak to mówią, mniej znaczy więcej. I w sytuacji, jeżeli pozwolimy, aby organizm tak naprawdę miał warunki do tego, aby mógł się samoistnie i w fizjologiczny sposób goić, przyniesie to zdecydowanie lepsze rezultaty niż wtedy, gdy my zaczniemy ze swoim rozumem ingerować w cały ten fizjologiczny i naturalny proces. I stosowanie zimna w dłuższej perspektywie po, po urazie będzie stanowiło właśnie taką przeszkodę, taką blokadę w tych fizjologicznych mechanizmach procesu gojenia się tkanki, z tego względu, że jeżeli coś się dzieje w naszym organizmie, to znaczy, że on tego potrzebuje. I wszystkie te elementy związane z urazem, czyli obrzęk, zaczerwienienie, ocieplenie, też ból, bo, bo pamiętajmy o tym, że ból również jest potrzebny do tego, aby zwrócić nam uwagę na to, że to miejsce wymaga pewnej ochrony, pewnej uwagi i ostrożnego używania po to, aby nie dochodziło do dalszych uszkodzeń, będą właśnie stanowiły te czynniki, które będą miały za zadanie stworzyć warunki do prawidłowego gojenia, bo wtedy pojawiają się wszystkie substancje, które są potrzebne do tego, aby usunąć uszkodzoną tkankę, żeby nowa tkanka mogła się w tym miejscu pojawić i żeby ta nowa tkanka mogła zacząć spełniać swoją rolę w sposób prawidłowy. Natomiast jeżeli przykładamy lód, przykładamy zimne w dłuższej perspektywie do miejsca, które jest uszkodzone, to dochodzi do obkurczenia naczyń, zarówno naczyń limfatycznych, jak i żylnych i, i tętniczych. W związku z tym krążenie w tym miejscu jest pogorszone, w związku z tym zabieranie złogów przemiany materii wynikających z procesów naprawczych, które się zaczęły już pojawiać, również będzie utrudnione, a także dotlenienie, dostarczenie substancji odżywczych, które są niezbędne do tego, aby nowe komórki mogły w sposób prawidłowy się układać w danym miejscu, też będzie zaburzone. Więc cały ten proces tak naprawdę zaczyna nam się wydłużać i również będzie przebiegał w sposób nie do końca zgodny z fizjologią.
Tak, a bardzo często takim bodźcem, który gdzieś tam mówi do nas przyłóż lód, przyłóż lód, jest to, że po urazie utrzymuje się obrzęk. Tak? Ten obrzęk nie ustępuje, już mija trzeci, czwarty, piąty dzień i ten obrzęk jest cały czas. No i my wtedy chcemy przyłożyć ten lód, żeby ten obrzęk zmniejszyć. Na temat obrzęków mieliśmy odcinek specjalnie temu dedykowany i tam bardzo dużo mówiliśmy o tych, o tych mechanizmach. I trzeba pamiętać, że jeśli obrzęk się utrzymuje dłużej w jednym miejscu, to albo jest on tam jeszcze potrzebny, żeby te tkanki się leczyły. Pamiętajmy, że obrzęk uniemożliwia ruch, więc jeśli ten obrzęk tam jest, to znaczy, że ciało potrzebuje jeszcze być może dzień, dwa, może pięć dni na to, żeby ta kończyna była oszczędzana, żeby te procesy gojenia tam szły odpowiednio, lub też mamy jakąś blokadę wyżej, na przykład jeśli to jest obrzęk kostki, to być może, że jest blokada na poziomie pachwiny czy na poziomie samego kolana i tam napięcie tkanek powoduje, że ten obrzęk nie jest w stanie się przedostać wyżej, że ciało nie jest go w stanie zresorbować i bynajmniej lód, który tam będzie na tej kostce położony, wcale tego obrzęku nam nie przyspieszy, bo przyczyna jego utrzymywania się tam na dole nie jest w kostce, tylko jest, jest po prostu dużo wyżej.
Wyżej.
Stąd też trzeba tutaj dwie rzeczy zawsze wziąć pod uwagę, czyli z jednej strony odpowiedzieć sobie na pytanie, co doprowadziło do urazu i rzeczywiście czasami uraz jest po to, żeby nas trochę zatrzymać, żeby nas trochę spowolnić. Przestrzeń dookoła gdzieś wyczuwa, że już, brzydko mówiąc, śmigło w tyłku się za mocno kręci i jest ryzyko, że za chwilę się coś urwie, więc trzeba zaciągnąć ręczny, więc bardzo często urazy nas, można powiedzieć, wyhamowują.
Trzeba zaciągnąć ręczny wtedy.
I z drugiej strony, jeśli ty będziesz bardzo mocno chciał, żeby ten uraz szybko minął, żeby już za momencik było już posprzątane, że już pojutrze ja już muszę iść biegać, muszę iść do pracy, muszę to, muszę tamto, no to wtedy ciało powie, nie, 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 kochany, ty sobie jeszcze posiedzisz troszkę, tak? I on ci ten będzie, będzie ci ten uraz y, utrzymywał, więc ty wtedy będziesz kładł lód. Oczywiście ten lód spowoduje, że stan zapalny się zmniejszy. Jak się zmniejszy stan zapalny, to gojenie jest y, wolniejsze wtedy. No i cały proces się wydłuża. Dużo później zaczynasz od nowa ruszać tą kostką, obciążać i potem konsekwencje właśnie takiego, wydaje się, bardzo banalnego urazu są dużo, dużo gorsze i później po tygodniach, kiedy ta kostka nie działa prawidłowo, zaczynasz uruchamiać, zaczynasz chodzić, biegać i po paru tygodniach biegania ze sztywną kostką pojawia się ból w plecach, tak?
Tak.
I mamy kompensację.
Tutaj też ważne, żeby wybrzmiało to, moi drodzy, że stan zapalny jest niezmiernie istotny i potrzebny do tego, żeby tkanka się w sposób prawidłowy wygoiła, więc chłodzenie działa przeciwzapalnie, ale też pewne leki, które przyjmujemy, działają przeciwzapalnie, więc tutaj też warto na to zwrócić uwagę. A druga rzecz to zachęcamy Was do tego, abyście zaczęli obserwować otoczenie wokół siebie i przyrodę. Zwróćcie uwagę na to, jak zwierzęta reagują na jakiś uraz, bo przecież ani pies, ani kot nie obkłada sobie lodem, czy też nie chłodzi miejsca, które uszkodzi. Zazwyczaj jest tak, że idzie na swoje legowisko i tam spędza dwa trzy dni, liże rany, dokładnie, po czym zaczyna się ruszać, zaczyna powoli obciążać łapę, która była uszkodzona.
I liże rany.
Być może na początku jest to właśnie utykanie nieudolne, ale to obciążenie ma bardzo istotną rolę do spełnienia z tego względu, że dzięki temu obciążaniu nowe komórki, które się pojawiają w miejsce uszkodzonej torebki stawowej, uszkodzonego więzadła, mają możliwość, żeby układać się w sposób prawidłowy, zgodny z obciążeniem, jakie poddawane jest w danym momencie. Więc ważne jest to, żeby też po urazie, w miarę możliwości, jak najszybciej się uruchamiać, ale znowu to, co Michał powiedział, żeby to nie było za szybko, żeby nie wywierać presji na siebie, która też już z powodu innych mechanizmów będzie również powodowała opóźnienie procesu gojenia się tkanki.
Stop, stop, stop. Zatrzymaj się na chwilę.
Łapka w górę, zasubskrybuj nasz kanał.
I udostępnij tę wartościową wiedzę swoim znajomym.
Zgadza się, czyli stosowanie zimna zaraz po urazie, e, takie żeby przerwać tą, tą barierę bólu, tak, ale w długotrwałym e, działaniu absolutnie, absolutnie nie, no bo to hamuje gojenie, spowalnia bardzo mocno procesy gojenia. To dobrze, to w takim razie jeśli doznałeś urazu, co najlepiej zrobić? Żeby nasi widzowie wiedzieli od nas taka, taka, taki, taka forma postępowania, co najlepiej zrobić zaraz po, po świeżym urazie.
Jest kilka jakby podstawowych takich czynników.
Mhm.
Jeśli ten ból jest ostry, jeśli ten ból uniemożliwia stanięcie na tej nodze, nie daj Boże, słyszałeś, że coś strzeliło, czy, czy, czy jakiś był jeszcze inny odgłos, to bezwzględnie trzeba się udać na prześwietlenie, tak? Trzeba przynajmniej to, to prześwietlić. Jeśli nie jest nic złamane, to dobrze byłoby później zrobić oczywiście U S G czy rezonans tego obszaru, tak żeby zobaczyć rzeczywiście, czy jakaś konkretna tkanka nie została urwana, bo to, to jest, to jest istotne.
Mhm.
Bo o ile jeszcze jakieś takie niewielkie więzadełko, które czy, czy, czy torebka stawowa, one się będą bardzo łatwo goić, o tyle na przykład zerwanie powiedzmy ścięgna mięśnia nadgrzebieniowego czy ścięgna Achillesa, no ma już swoje mocniejsze konsekwencje i są pewne znowu procedury, pewne, pewne strategie postępowania, żeby to gojenie i cała rehabilitacja przebiegały jak najsprawniej. Więc to jest jakby pierwsza sprawa, jeśli to jest rzeczywiście mocny uraz. Jeśli to jest powiedzmy jakieś podkręcenie, stłuczenie, prawda, to tutaj przede wszystkim na początku warto zastosować rzeczywiście na chwilkę dosłownie, to jest kwestia dziesięć do piętnastu minut, zastosować ten lód, żeby po prostu przerwać tą, tą taką reakcję odruchową, ale później bardzo ważne jest, żeby przez chwilę, to znaczy dzień, może półtora dnia, oszczędzać tą część ciała, czyli nie chodzić, nie obciążać, żeby ciało mogło, tak jak ten pies, który wraca do budy, żeby ciało mogło wylizać rany. Oczywiście nikt nie każe, żeby się sięgał, prawda, stopą do buzi i, i próbował tam tę, tą kostkę, tak, albo lizał nadgarstek, ale dlaczego zwierzęta to robią?
Albo lizał nadgarstek.
Zwierzęta sobie robią terapię. My o tym sobie nie myślimy w ten sposób, ale jeśli uświadomimy sobie ruch, jaki pies wykonuje językiem po łapie, to on delikatnie przesuwa tkankę, tak?
Mhm. Tak.
Pociągając za swoją sierść, ta sierść pociąga za, za tkankę i on powoduje pewien delikatny ruch. I teraz okazuje się, że tuż pod skórą, w tak zwanej powięzi powierzchownej, są u nas zlokalizowane naczynia limfatyczne i całe łożysko limfatyczne właśnie jest tuż pod skórą. I jeśli my będziemy wykonywać bardzo delikatne, niewielkie ruchy w tym obszarze skórą, będziemy ślizgać tą skórę, to uruchamiamy i poprawiamy przepływ limfy. To jest bardzo wskazane, żeby to zrobić, zwłaszcza w okolicy urazu i tuż ponad urazem, żeby ta limfa mogła, y, mogła odpływać. Ale na tyle ma być to delikatne, żeby nie zwiększać tam ciepłoty, żeby nie dokładać tam stanu zapalnego. To musi być bardzo, bardzo delikatne.
Mhm.
I to jest coś, co możemy również od razu zrobić.
I jeśli jestem pewny, że nie urwałem ścięgna, nie złamałem kostki, tylko jest to po prostu naciągnięcie czy jakieś lekkie naderwanie, to już po dwóch, trzech dniach mogę zacząć wykonywać tą kończyną delikatne ruchy w takim bezbólowym zakresie, tak aby już dawać sygnał do tkanek, żeby, bo one się i tak będą goić.
Mhm.
Czy my będziemy mieć to w gipsie, czy nie, tkanka się zawsze będzie goić. I w momencie, w którym my będziemy odpowiednio ruszać, co znaczy odpowiednio, w zakresie ruchu, który jest możliwy i druga rzecz, w takim jakby kierunku, który jest najbardziej charakterystyczny dla tej części ciała. Czyli jeśli mówimy o nadgarstku, to po prostu będą takie ruchy. Nie będę wykonywał takich ruchów na początek, bo to nie jest ruch typowo, który wykonujemy w nadgarstku, ten wykonujemy, tak?
Mhm.
Czyli góra-dół i to będę robił. Dlaczego jest to potrzebne? Bo to będzie mi uruchamiać przepływ tkankowy, a druga rzecz, będzie stymulować system powięziowy do tego, żeby on się regenerował i odrastał, to co Paweł powiedział, w odpowiednim kierunku. I to będę wykonywał trzysta czterysta razy dziennie, taki ruch. Delikatnie, ale co chwilę, co godzinę piętnaście dwadzieścia ruchów, piętnaście dwadzieścia ruchów, tak żeby suma tych ruchów w ciągu dnia była duża. I to jest bardzo ważne, bo to mi będzie stymulować prawidłowe gojenie.
Zgadza się. A mm, czy warto pójść do fizjoterapeuty, jeśli mamy uraz, nie ma złamania i można z ciałem pracować?
Jak najbardziej tak, oczywiście pod warunkiem, że tak jak powiedziałeś, nie ma jakichś wyznaczników, natomiast bezpośrednio urazowych, natomiast jeżeli mamy jakiekolwiek wątpliwości, czy można cokolwiek z tym urazem na tym etapie działać, no to wiadomo, że w pierwszej kolejności specjalista, lekarz, żeby też mieć informacje na temat tego, <clears throat> co w tym miejscu się wydarzyło i czy to miejsce można jakoś dotykać i ruszać, czy ono powinno odpocząć i na razie goić się we własnym tempie bez żadnej dodatkowej interwencji.
Mhm.
To, co jest niezmiernie istotne, moi drodzy, to jest to, żeby zrozumieć, w jaki sposób doszło do tego urazu, bo można powiedzieć, że my nie każdy uraz kwalifikujemy jako uraz, ponieważ skręcona kostka, która pojawi się w momencie, kiedy idziemy po równym podłożu, na którym nie ma żadnych przeszkód, nie ma żadnych dziur i chcemy przyspieszyć kroku, bo na przykład zbliża się autobus, do którego chcemy wsiąść i wtedy dochodzi do skręcenia tej kostki, jest zupełnie innym problemem niż sytuacja, kiedy na przykład idąc tym samym chodnikiem nasza stopa wpadnie w dziurę i wtedy skręci się kostka, czyli Rzeczywisty, można powiedzieć, uraz pojawia się wtedy, kiedy zadziała siła zewnętrzna, czy to dziura w chodniku, czy grając w piłkę kolega wjedzie korkiem w naszą kostkę czy, czy kolano, czy pies pociągnie za smycz i dojdzie do uszkodzenia nadgarstka, czy też, czy też barku.
Mhm.
Więc tutaj bardzo ważne jest to, aby móc zidentyfikować, jaka przyczyna tego urazu jest. Czy rzeczywiście jest to uraz, czy być może ten uraz, a w zasadzie uszkodzenie tkanki, nastąpiło na skutek kompensacji w ciele, czyli nasze ciało rozładowało napięcie, które nagromadziło się na skutek innych problemów, innych napięć w innych najczęściej miejscach. Ale nawet w sytuacji, kiedy czy to kończyna dolna, czy kończyna górna jest w gipsie, mamy możliwości, aby z takim pacjentem również pracować. I to jest niezmiernie ważne z tego względu, że przywracając pewnego rodzaju równowagę, homeostazę w napięciu mięśniowo-powięziowym, będziemy również wpływać na stwarzanie coraz lepszych warunków do, do gojenia. Tak jak Michał powiedział, psy, koty czy inne zwierzęta delikatnie stymulują powięź powierzchowną po to, żeby poprawić krążenie w obrębie układu limfatycznego. Więc jeżeli znamy miejsca, do którego spływa limfa, to wiemy, że niezmiernie istotne jest to, aby w tych miejscach było wszystko zrównoważone, żeby nie było napięć, które będą utrudniały odpływ tej limfy z nogi czy też z ręki. Więc można powiedzieć, że nasza terapia w takich sytuacjach polega na tym, żeby w cudzysłowie odkorkować odpływ, żeby można było stworzyć lepsze warunki do gojenia.
Super. A jeśli nie macie szansy, żeby w tych pierwszych dniach pójść do fizjoterapeuty, to oczywiście nawet jeżeli ten uraz się zagoi, to warto w przyszłości zwrócić na to uwagę i nawet jeżeli funkcjonujecie absolutnie bez bólu, to podejść do fizjoterapeuty, do terapeuty manualnego i sprawdzić ten obszar tak, aby w przyszłości nie mieć z nim żadnych problemów.
Większość, myślę, urazów pozostawia swoje piętno, nie?
Mhm.
Bo to już o tym mówiliśmy tutaj na kanale wielokrotnie, że tkanka, po pierwsze ta, która się uszkodziła, potem odrosła i jest jej więcej, bo na tym polega idea urazu, żeby przygotować się na zaś, bo jak już jest tendencja do skręcenia kostki, to za każdym razem jak skręcisz kostkę, to to więzadło, które się nadrywa, albo ta część torebki stawowej, która się uszkadza, odrośnie jeszcze grubsza, jeszcze sztywniejsza, co niesie za sobą oczywiście swoje konsekwencje, więc trzeba na to zawsze zwracać uwagę, a z drugiej strony uświadomić sobie, dlaczego jest taka tendencja do skręcenia kostki, prawda?
Mhm.
I o tym też już mówiliśmy, ktoś, kto miał wycięty wyrostek, osiem na dziesięć przypadków skręci sobie prawą kostkę, więc jeśli ktoś przychodzi do mnie z gipsem nawet, już się teraz nie powinno gipsować, już na szczęście mało kto gipsuje już skręcone kostki, ale jeśli nawet przychodzi pacjent z gipsem na kostce i ja wiem, że miał wycięty wyrostek, to ja jestem w stu procentach pewien, że kiedy popracuję mu na brzuchu, popracuję mu w okolicy talerza biodrowego, tam gdzie są te napięcia po wyciętym wyrostku, to wiem, że to będzie miało bardzo dobry wpływ na, na, na tą kostkę i na stopień, w jaki sposób ta kostka się będzie goić.
Skręcenia.
Także to jest jakby jeden z ważnych, z ważnych elementów, na które, na które warto zwrócić uwagę. I myślę, że chyba też warto zwrócić uwagę na w ogóle zimno, bo ono jest niezwykle dobrym, bym powiedział, bodźcem, który stymuluje nasze ciało do wielu procesów, ale tutaj mówimy o innym rodzaju zimna.
Mhm.
Tak? To, to jest też istotne, żebyśmy na to, na to zwrócili uwagę, czyli jeśli chcę mój, mój organizm zahartować, wystawić go świadomie na pewien dyskomfort, który spowoduje pewną ogólnoustrojową reakcję, to genialnym rozwiązaniem jest kriokomora, genialnym rozwiązaniem są zimne kąpiele, kąpiele w lodzie i tak dalej. To jest coś, co naprawdę świetnie będzie, będzie działać, ale w kontekście lokalnego stosowania na konkretne jedno miejsce nie do końca jest to logiczne. Na przykład zimne kompresy będą genialnym rozwiązaniem przy gorączce, tak? Kiedy mamy ogólnoustrojowy, ogólnoustrojową reakcję, jest, jest podniesiona temperatura trzydzieści, no nie wiem, dziewięć i pół, prawda? I teraz kompres zimny położony na czoło będzie, będzie dobrym rozwiązaniem, bo już w tym momencie tego gorąca w ciele jest, jest za dużo i w momencie, kiedy już ta gorączka jest zbyt intensywna, zbyt mocna, warto ją troszeczkę zbić, aczkolwiek też wiemy, że gorączka czemuś służy i też zbijanie jej zbyt gwałtowne nie jest niczym dobrym.
Mhm. Za dużo. Jest potrzebna. Czyli naturalne podejście. Możemy wykorzystać lód, możemy wykorzystać różnego rodzaju spreje na e, uraz, ale tylko na chwilę, ale w konsekwencji, w kontekście leczenia długofalowego odradzamy stosowanie zimna, bo ono hamuje procesy gojenia fizjologicznego. To w takim razie wyczerpaliśmy, dotknęliśmy temat.
Chyba jeszcze jedna rzecz. Tak mi
Mhm.
Tak.
się teraz, tak mi naszło.
Jeszcze jedna.
Tak.
Mnie też naszło.
No, <laughs> okej, dobra, jak was naszło, to jedziemy dalej. Znowu przełamujemy schemat.
Wiecie co? Bo to bardzo często się pojawia w sporcie, czyli jest kontuzja na meczu, prawda? Ktoś tam komuś coś y, y, uszkodzi, no i oczywiście od razu spray i tak dalej i, i tutaj już y, blokujemy y, odczuwanie bólu i piłkarz może za chwileczkę wracać.
Mhm.
I to jest po prostu rodzaj, bym powiedział, zaciągania pewnego kredytu we własnym organizmie, który potem <laughs> trzeba będzie niestety, niestety spłacać, więc Ja bym tutaj oddzielił fizjologię od, nie chcę powiedzieć patologii i porównywać ją do sportu, tylko chodzi o to, że sport zawodowy zwłaszcza jest tym aspektem, który bardzo, bardzo mocno obciąża i wręcz czasami bym powiedział przeciąża organizm. No i trzeba sobie zawsze położyć na szalach no to, czy będę grał za tydzień, czy będę się goił, czy będę się leczył, prawda? Więc jeśli ktoś, dla kogoś jest ważniejsze mimo wszystko, żeby wrócić na ten stadion, na ten mecz, żeby osiągnąć, to jest zawsze jego wybór, prawda? I wtedy pewne działanie może być tutaj ważniejsze i, i po prostu ten ból trzeba w jakiś sposób wyłączyć, jakieś sterydy dodatkowo i tak dalej. Natomiast warto się zastanowić, czy, czy warto właśnie, nie?
Mhm.
Czy jest to, jest to mi potrzebne z punktu widzenia późniejszego y, czasu, prawda?
No, jak rozmawiamy o sporcie zawodowym, to jest to te zawód, tak? Czyli, czyli traktujesz po prostu to, co robisz, jako formę zarobkowania. Więc tutaj, no, ja zawsze to tak pacjentom tłumaczę.
Jak górnik w kopalni, no idzie do kopalni, liczy się z tym, że będzie miał pylicę, no.
Ja zawsze tak pacjentom tłumaczę ze stosowaniem zimna, że ten y, piłkarz, on po meczu y, pójdzie i będzie miał y, opiekę lekarza, opiekę y, fizjoterapeuty i dużo szybciej ten proces gojenia na pewno y, przejdzie. Y, To też kwestia diety, suplementacji, bo przecież ci ludzie mają naprawdę to na, na bardzo wysokim y, poziomie.
Dokładnie. Przy tej okazji myślę, że możemy pozdrowić Pawła Zatorskiego. Myślę, że każdy z Was widział finał olimpijski w siatkówce mężczyzn i tam właśnie dokładnie była ta sytuacja, o której Michał przed chwilą powiedział, gdzie była walka o złoto i, i nasz libero w przerwach dostawał jakieś, myślę, w bark e, zastrzyki. <clears throat> Natomiast e, jeszcze jest jedna perspektywa, na którą warto spojrzeć. Każda sytuacja, która się przytrafia albo wydarza w naszym życiu, może stanowić pewien punkt zwrotny. I często jest tak, że, że te urazy właśnie to są takie ostatnie krzyki i manifestacje naszego organizmu i naszej nieświadomości, która próbuje się przebić do naszej świadomości z tym, że coś należy zrobić, coś należy w życiu zmienić, albo się zatrzymać na chwilę, albo zastanowić się nad tym, w jaki sposób podchodzimy do różnych spraw, do różnych relacji. I bardzo często te właśnie nieurazowe uszkodzenia tkanek, tak jak wspomniałem, podbiegnięcie do autobusu, gdzie nie było żadnej przeszkody dookoła, jest taką, e, można powiedzieć, manifestacją nieświadomości, która chce powiedzieć, e, że coś trzeba w życiu zmienić. Więc także uraz może tutaj stanowić pewien e, moment zwrotny w naszym życiu, w którym zacznie się bardzo dużo zmieniać.
Także zamiast lód, to wtedy na chwilkę zatrzymaj się, zamknij oczy i zastanów się, co w tym momencie jest ważne dla Ciebie i wtedy być może, że dużo szybciej ten uraz się będzie goił.
Właśnie, potraktujcie to z ciekawością i miłością, dokładnie.
I miłością do siebie.
Dziękujemy, kochani, za dzisiaj. Jeśli uważacie, że ta wiedza służy, że jest wartościowa, to bardzo prosimy o subskrybowanie, lajkowanie i oczywiście udostępnianie naszych odcinków.
Dajcie znać w komentarzach, jak Wam poszła zmiana nastawienia do lodu.
<laughs> O, dokładnie. Dziękujemy bardzo. Do zobaczenia. Cześć.
Trzymajcie się, cześć.
Cześć.